Witam wszystkich dekowiczów. Dzisiaj króciutki odcinek na temat Heroica, Heroic Launchera, który pomoże nam odpalać gierki z na przykład z Epica i z Goga w naszym Steamowym U I oraz dodawanie gierek bezpośrednio do tego mm, Steamowego U I, żeby nie wchodzić w Heroica, tylko mieć kafelki na, od razu na zewnątrz, tak? Tak jak inne gierki. Także pierwsze, co musicie zrobić, to wejść w sklepik Discovery. Oczywiście działamy na razie w pulpicie. Tutaj wpisujecie Heroic, instalujecie Heroica. Jak już go zainstalujecie, to macie go w grach. I teraz Jezu, minąłem na pewno. Heroic Games Launcher. Jak wejdziecie w Heroica, to musicie zbindować swoje konta z Epiciem i z Gogiem, to jest oczywiste. O tym już było. Jak już zbindujecie te swoje konta, to wyskoczą wam wszystkie gierki, które macie. Plus opisy, gdzie je macie. Akurat te Wieśka mam na Epiku, Cyberpunka mam na Gogu. I teraz jak dodać bezpośrednio gierkę do Steama? Oczywiście jeszcze wcześniej, żebyśmy mieli tego świadomość, robimy tak, że tego Heroica trzeba dodać do, do Steama, tak? Czyli wchodzicie w Steam, <clears throat> robicie to wszystko z pulpitu, teraz dodaj grę, dodaj grę spoza Steam i tu szukacie na liście Heroica, dodajecie go w ten sposób, żebyście go też mieli. Jeżeli macie już Heroica dodanego do Steama, to możecie sobie przejść z powrotem do Gaming Mode. Teraz jak jesteście już w, w Steamowym U I, wchodzicie sobie w Heroic Game Launcher, odpalacie go i z tego poziomu możemy sobie dodawać bezpośrednio gierki do U I. Jak to zrobić? Wchodzicie na przykład na Witchera, wciskacie Y, odpalacie sobie narzędzia i robicie dodaj do Steama. I on w tej chwili powinien nam się pojawić, tak jak wyjdziecie z Heroica, możemy go zamknąć, to on po-, powinien nam się za chwilkę pojawić w bibliotece.
grach spoza Steama. Tutaj mamy tylko Cyberpunka. Nie wiem, czy to jest kwestia odświeżenia, powiem Wam. W każdym razie jeszcze jednej rzeczy zapomniałem mm, Wam pokazać. Najpierw przejdźmy sobie tutaj jeszcze na chwilę do, do desktopa, bo y, zapomniałem Wam pokazać, skąd bierzecie ikonki. Wchodzicie sobie w przeglądarkę. W przeglądarce, wpisu-, w przeglądarce przy-, wpisujecie sobie Steam Grid D B i to są takie customowe ikonki do naszych gierek, tak? No i tutaj możemy sobie wpisać Witcher. Strasznie niewygodnie się pisze. Witcher trzy. Game of the Year zróbmy sobie. I tu nam się pokażą wszelkie ikonki Witchera. I teraz co dalej? Teraz możecie sobie wybrać, którą chcecie. Na przykład wybierzmy sobie coś takiego. Ściągnijmy to. Prawy. Zapisujemy. Pamiętajcie, gdzie się zapisuje, do downloads, tak? Folderu, czy tam jaki ustawicie sobie dowolnie. I ściągnijmy sobie jeszcze na przykład ikonkę drugą. Są całe paczki, także nie musicie tego robić, wiecie, osobno. Są całe paczki, ściągnijmy sobie na przykład tą. Ściągnijmy sobie to. I teraz tak, wychodzimy z tego. Wchodzimy do naszego Steama. Scrollujemy sobie w dół. Czy nam się dodał? Czy żeśmy coś zgapili? Witcher nam się dodał, tak? Do biblioteki. Wchodzimy sobie na Witchera i tutaj na przykład, czy możemy sobie, ja to lubię mieć, wiecie, w, w ulubionych, bo to są gry, które gram dosyć regularnie, więc ja sobie to utwarzam, sobie, utworzyłem sobie taki katalog ulubione i mam to w ulubionych. I teraz tak, wchodzicie tu i tutaj możecie, jak wejdziecie na te tło, możecie sobie na przykład niestandardowe tło ustawić. Ustaw niestandardowe i teraz musicie poszukać, e, to było Home Deck, Home Deck chyba, downloads, nie? Z tego co pamiętam. Home Deck Downloads i tutaj macie te kas-, o Jezus, to jest Cyberpunk. No ale ko-, kojarzycie ideę.
Jeszcze raz. I tutaj sobie ustawiacie. Nie wiem, czemu tego nie widzę teraz. Aha, bo może to się zapisało w innym pliku. Teraz widzicie, ja nie pamiętam, ja go nie nazwałem. Dzisiaj mamy jedenasty, to powinno być gdzieś u góry, nie? Hmm. Powiedzmy, ale kojarzycie, o co chodzi. No, w każdym razie tutaj można sobie dodawać, dodawać sobie te tła. I sama gra powinna być już, jak wejdziemy sobie z powrotem. Wejdziemy sobie z powrotem teraz do Gaming Mode. To ona nam się pojawi w ulubionych i powinna być też w katalogu gry spoza Steam. Także najpierw yy, kolejność jest taka. Ściągacie Heroica, logujecie się na Heroiku, dodajecie go do Steamu, do Steam, do Steama. Potem dobrze by było pościągać sobie paczki tych kafelek, które są dodanych gier, które macie, które chcecie. Potem możecie sobie to nawet z, z poziomu desktopa cały czas dodać do, do Steama osobne gierki. I tak jak widzicie, wchodzimy w bibliotekę. Mamy gry spoza Steam, pojawił nam się Wiedźmin, tak, bezpośrednio. I mamy go też w ulubionych. I te ikonki możecie sobie też zmieniać, tak jak mówiłem, także ja mam sobie Cyberpunka w ulubionych i Witchera na razie. Sprawdźmy, czy działa bez używania. Tak jak widzicie, nie mamy włączonego Heroica. Wejdźmy sobie w ulubione, Wiedźmina. No zmieniłem teraz tam niechcący, także widzicie, te kafle się pojawiają, także można je nadpisać. I w ten sposób można w łatwy sposób dodać sobie gierki z Heroica, z, przez Heroica, z Epica czy z Goga bezpośrednio do naszego panelu i potem nie musimy wchodzić specjalnie w Heroica, żeby je uruchomić. I tak jak widzicie, gierka się normalnie uruchamia. Także na dzisiaj to tyle. Trochę chaotycznie, ale wiecie, ja nie jestem zbyt dobry jeszcze w jakichś tutorialach, więc wybaczcie. Natomiast jest to dosyć prosta metoda, sprawdzona, bo tam jeszcze są inne metody przez inne oprogramowanie, natomiast wydaje mi się, że to jest dużo prostsze, dużo szybsze i dużo łatwiejsze. Także zapraszam do następnego odcinka i pozdrawiam.